Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do 25. dnia naszego wyzwania. Przez kolejne 2 tygodnie będziemy odpuszczać, uwalniać i uzdrawiać naszą relację z naszymi rodzicami. W tym tygodniu będziemy uwalniać wszystkie negatywne emocje, które mamy do naszej mamy. A teraz zapraszam Was do kawy jogina. Usiądźmy sobie wygodnie, wyprostujmy plecy, łokcie przy tułowiu, dłonie zamknięte w pięść i wdech, zaczynamy. Ręce do góry. Stop, regulujemy nasz oddech. I druga runda. Łokcie przy tułowiu, dłonie zamknięte w pięść, wdech, ręce do góry. Stop, regulujemy nasz oddech. I trzecia runda, łokcie przy tułowiu, dłonie zamknięte w pięść, wdech, ręce do góry. Regulujemy nasz oddech. Powoli wejdźmy w naszą medytację. Świadomie skupmy uwagę na naszym oddechu. I porozkoszujmy się tą chwilą ciszy.
Teraz powoli wróćmy do naszej rzeczywistości. Otwórzmy oczy i przystępujemy do naszego odpuszczania i uwalniania. Proszę, abyście w trakcie opukiwali punkty meridianowe na waszym ciele. Odpuszczam sobie teraz w pełni, całkowicie i na zawsze całą złość i całą wściekłość na moją mamę. Odpuszczam sobie teraz w pełni, całkowicie i na zawsze całą złość i całą wściekłość na moją mamę. Odpuszczam sobie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze całą nienawiść i całą odrazę, jaką mam do mojej mamy. Odpuszczam sobie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze całą nienawiść i całą odrazę, jaką mam do mojej mamy.
Odpuszczam sobie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze cały gniew i całą niechęć, jaką mam do mojej mamy. Odpuszczam sobie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze cały gniew i całą niechęć, jaką mam do mojej mamy. Odpuszczam sobie teraz i na zawsze wszystko, co mi nie służy i co nie jest moim boskim przeznaczeniem. Odpuszczam sobie teraz i na zawsze wszystko, co mi nie służy i co nie jest moim boskim przeznaczeniem. Uwalniam siebie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze z całej złości i z całej wściekłości na moją mamę. Uwalniam siebie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze z całej złości i z całej wściekłości na moją mamę. Uwalniam siebie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze z całej nienawiści i z całej odrazy, jaką mam do mojej mamy. Uwalniam siebie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze z całej nienawiści i z całej odrazy, jaką mam do mojej mamy. Uwalniam siebie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze z całego gniewu i niechęci, jakie mam do mojej mamy. Uwalniam siebie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze z całego gniewu i z całej niechęci, jakie mam do mojej mamy.
Uwalniam siebie teraz i na zawsze z wszystkiego, co mi nie służy i co nie jest moim boskim przeznaczeniem. Uwalniam siebie teraz i na zawsze z wszystkiego, co mi nie służy i co nie jest moim boskim przeznaczeniem. Jeszcze na moment zamknijcie oczy i wejdźcie w ciszę. A teraz powoli otwórzcie oczy i zaczynamy nasze afirmacje. I w trakcie proszę, abyście opukiwali punkty meridianowe. Kocham siebie najbardziej, zawsze i wszędzie. Kocham siebie najbardziej, zawsze i wszędzie. Kocham siebie najbardziej, zawsze i wszędzie.
Adoruję siebie i uwielbiam siebie zawsze i wszędzie. Adoruję siebie i uwielbiam siebie zawsze i wszędzie. Adoruję siebie i uwielbiam siebie zawsze i wszędzie. Dzisiaj mam wspaniały dzień i wszystko zawsze dzieje się na moją korzyść. Dzisiaj mam wspaniały dzień i wszystko zawsze dzieje się na moją korzyść. Dzisiaj mam wspaniały dzień i wszystko zawsze dzieje się na moją korzyść. Zawsze i wszędzie mam mnóstwo pieniędzy. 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 Zawsze i wszędzie, cokolwiek robię, przynosi mi to mnóstwo pieniędzy, ogromne szczęście, ogromną satysfakcję i ogromny sukces. Zawsze i wszędzie, cokolwiek robię, przynosi mi to mnóstwo pieniędzy, ogromne szczęście, ogromną satysfakcję i ogromny sukces. Zawsze i wszędzie, cokolwiek robię, przynosi mi to mnóstwo pieniędzy, ogromne szczęście, ogromną satysfakcję i ogromny sukces. Zawsze i wszędzie idę do przodu z otwartym umysłem. Zawsze i wszędzie idę do przodu z otwartym umysłem. Zawsze i wszędzie idę do przodu z otwartym umysłem. Wyciszmy nasz oddech teraz. Wyciszmy nasze ciało i nasz umysł. I posiedźmy przez jeszcze moment w ciszy.
A kiedy już będziecie gotowi, otwórzcie oczy. Mocno przytulcie się. Dajcie sobie mocnego przytulaka. Ukochajcie siebie. Podziękujcie sobie, że jesteście. Podziękujcie sobie za ten moment. Podziękujcie sobie za to uwalnianie i odpuszczanie. I życzę Wam, aby ten dzień przyniósł Wam wszystko, co najlepsze. Pozdrawiam i do zobaczenia jutro.